Pięknie, niech se chodzi. Później jedna osoba.
Jest ktoś? No to super.
Kurde, nie, nie ma pojazdów! No bo skąd?
Mało są, mało jest. Gdzie jesteś?
Nie wiem, nie mogę się w ogóle wyjść z pojazdu. Zabiło mnie coś od razu na samym wstępie, nie?
Naciśnij E. Jak wysiadasz, to jak chcesz wysiąść, to E, nie?
A, okej, okay, dobra.
To jest tak, że wiesz, jest taka wojna na jakimś tam pasie, nie? I trzeba się gdzieś dostać. Kierujesz?
Kieruj.
Dobra, dołączyłem.
<laughs> Ciśniem! Ci ciśniem!
O, we trójkę idziemy.
No ładuj tam, ładujcie państwo tam.
E się wysiada. Dobra, tu, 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 stój, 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 stój. E. I wejdź, i wejdź na to, tu. I wyskocz tak o. A, snajperzy już.
Jak tu wyjść?
No, wejdź na tam, gdzie sterowałeś.
Dobrze, już. Kurde, dobra, dostałem warda od kogoś.
Chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Bo musimy zdobyć flagę.
Od ciebie dostałem warda, czy od kogo? Aha, bo to... O, poczekaj, snajper.
Aj.
I see him!
Aj. Tu musimy, wiesz, flagi zdobywać.
Grenade, piczo, grenade!
I potem kolejne flagi i kolejne flagi trzeba zdobywać.
Aha, czyli no to, to jest taki typowy... Yy,
No, a z boku gdzieś.
typowe zdobywanie baz, tak?
Gdzie jesteście?
Typowy taki tryb wojenny.
Na starcie tutaj.
Ej, nie, ale kurde, wcisnęliśmy się do poziomu piętnastego, nie? To tak troszeczkę... Nie jest to mądre.
Jakiś snajper do mnie wali.
Nie było to mądre.
No, mnie też, tu jest strasznie snajperów dużo.
No i niestety mają większe szanse od nas.
Ale jak się tam dostaniesz na górę, to już łatwiutko idzie.
No tak, oni mają trzydzieste poziomy, nie?
Ja nie mogę w ogóle tam na górę wejść.
A we mnie już snajperzy ładują, no bo jak inaczej?
Ja jestem na górze.
Bo to jest dla snajpera taka bać. Czekaj, tu jest czołg gdzieś.
Trup! Nie, no ja tutaj nie, nie wyjdę z tego, no.
O, teraz się uda. Mam fajną miejscówkę.
No to cieszę się, że ty masz.
Chodź, szybko za mną.
Tylko że no właśnie się wysuwamy tak na snajperów centralnie, chciałem powiedzieć.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz warda może?
Nie, właśnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Masz ten... I lecimy.
Dobra.
O Jezus.
Dobra, trzeba ładować w nich. Może ognistym ich pocisnę, co tam?
Nie, nie za daleko jest. Dobra, jest, przeszliśmy, przeszliśmy.
Uwaga, grenade.
Ej, odejdź, bo tam jest snajper. Do komyków chodź.
Wiem, widzę.
Ach.
Jesteś grenade'em?
No uważaj, bo tu siedzi tam za rogiem.
Wiem, że się kampi. Właśnie chciałem poczekać chwilę na...
Paweł, jestem za tobą.
No to dobrze, to rób mi dupę, rób.
Dobra, lecę i we trzech tam wejdziemy.
Aha. Jak masz fajną koszulkę.
No to poczekaj, ja mam granaty, rzucę prowizorycznie.
A nie ma i nikogo tam nie ma, gdzie patrzę.
A ja wiem, że są!
Jeden typek jest.
Dobra, prowizorkę rzucone i ciśniemy go.
Ej, dwóch tu jest. Trzech.
No zgiń, zgiń, zgiń.
Snajper, uważaj.
Zgiń, lamo. Aha, dobra, jest ich tutaj dwóch, spoko. Ja ci
Przegramy.
Aj.
Kurde, co tu się dzieje w ogóle?
To jest trudno, żeby tam wejść.
Dobra, dostali granatami.
A jak wejdziesz, to już jest łatwizna.
A mam broń słabą.
Yy, H P. I need. Aha, wracaj do walki. Przed... Czemu dostałem wracaj do walki? Co to w ogóle? Jakieś sfejlowane?
Bo za mapę wyszedłeś.
No ła... Dobre, przyładował mu granat. Troszeczkę. No.
Patrz.
No ładuj, ładuj, ładuj. A, zmarnowałem.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Czekaj, no przeładuję tam jeszcze z granata, wiesz?
Dawaj, macie kit?
Dobra, nikogo nie ma.
Rzucę tam grenade'y.
Nie ma nikogo.
Ale ja rzucam prowizor... Nie, nie ma, właśnie widzę, na wzgórzu co się dzieje.
Tam na górze tylko się nie ma.
Świetnie.
Ej nie, to jest...
No nie no, to, to było troszeczkę przygięte już.
No. Nie, no zawsze... Zawsze grałem tak, że się wchodziło na górę i, i potem już łatwo szło.
Mm. No pewnie tak, no bo zazwyczaj tak jest, tak?
O, jakie staty. O.
Czekaj, zerknę sobie na... Na Skype'a, może ktoś coś pisze, nie wiem, nie pisze, olać.
Ile osób jest?
O, jedno, nadal. Kurde, poczekaj, odpalę sobie Face'a na chwilę, wiesz? I tam dam jakiegoś linka. Żeby wbijali.
Kto prowadzi?
Wbijać na live'a. Jaka teraz mapa?
To sama jest, ale ostatni raz. Raz.
Ja, ja mam czołg.
Trzeba szybko przebiec, żeby oni nas nie widzieli.
Ej, dawaj do czołgu ktoś.
Dobra, ja opublikowałem już.
Masz czołga? To podjedź pode mnie.
Masz czołga, to grzejesz.
Ej, tu, podjedź.
Aha, mi się troszeczkę gra zlagowała, chciałem wam powiedzieć.
No dawaj to podjedź.
Nie mogę nacisnąć tego guzika play, ale dobra, olać.
Ja to strzelam do jakiegoś noba.
Dobra, jest.
Nie chcę nas przyjść.
Czemu mam warda? Przepraszam, a bo to jest taki spawn.
Ja.
Ej, słuchaj, ja, ja mogę ich oflankować teraz ładnie, wiesz?
No to dawaj.
No, ale mogłem ich oflankować, ale gościu mi stanął i zaczął łupać nade mnie, nie? Z, z, za mnie, nie? I łupie. Chciałem, żeby mnie nie zauważyli, to co ono przecież musiał stanąć i łupać w nich z całej siły.
Dawaj, wjeżdżamy w czołg. No dobra, ja flagę przejmuję.
No to przejmuj, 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 przejmuję, rzucam
Zabiegną.
Przejmuj, ja biegnę.
grenade'a, przejmuję, idę, przejm, przejmuję drugą.
Biegnie. Ale teraz będzie dobrze, teraz jest spokój.
Ja to widzę już, że to będzie mocne.
Dobra, ale ja też biorę drugą.
Dobra, przejmuję drugą.
Też idę na drugą. Widzę cię, dobra, lecimy.
Dobra, ciś... Ciśniem. Jak przejmiemy te punkty, to już będzie z górki.
To lecimy dalej jeszcze na kolejne punkty, nie?
Ej, dwa czołgi tu jadą nasze, jakby są.
Nasze? No dobra, to osłonę mamy...
Zara!
Wow!
No już wygraliśmy.
Nasze! Ciekawe z której strony nasze.
Tam. Dobra.
Czołgi ty miałeś.
O, tam jest. Bierz go, trzydziesty level.
Dobra, Paweł, wsiadaj do mnie do czołgu.
Dobra, gościu miał już czerwony H P.
Wiem, też widziałem właśnie.
Tak się rzuca grenade. Jakim cudem ja rzuciłem dwa razy grenade'y? Grenade'y?
Nie wiem.
Jakiś bóg i rzuciłem sześć granatów, nie? Dobra, ciśniem, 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 chodźcie flanką ich. Zajdziemy.
Czekaj, łuczkiem dawaj.
Tylko oni szans nie mają.
Dobra, jeden nie żyje.
Dobra, dedno.
No widziałem. Tędy bokiem, chodź tu, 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 tu.
No flanką ich, flanką, w krzaczorki. No tak jak się gra w, B, w B F A trójkę, nie? Krzaczorki.
Tam jest.
Gdzie? Dobra,
Ale
Dobra, zabiłem.
był i już nie ma.
to idzie.
Jestem,
Ole idzie do nas.
Ej, dobra, przejmujemy.
stoję w krzakach. Uwaga, tam macie gościa.
Ale przejmujemy szybko. O, jestem.
Gościa z góry macie, gościa z góry.
Widzę, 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 widzę. Tam są na górze ich są.
No ładuj, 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 ładuj.
Dobra, przejmujemy.
Bierzemy flagę szybko.
Dobra, panowie, rzucam im grenade'a.
Wow.
Bum, coś wybuchło.
Ej, chodźcie, podleczę was, jakby co.
No, dawaj, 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 dzięki. Uff. Cholera.
Jaka taktyka.
Dają sobie radę, nie są głupi. Ale widać, że umieją grać, nie?
Dobra, zabiłem go.
Dobra, dobiliśmy, pięknie, super.
I zabiłem drugiego, dobra.
Dobra, jest.
Ciśniem dalej, nie? Do samochodziku.
No, na kolejną mam.
Wow, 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 camper sniper.
Bierzcie go.
Dobre, pięknie.
Dobra, jedzie drugi.
Drugi.
Dobra, jest.
Pięknie. Kurde, ja jeszcze ani jednego killa nie zgarnąłem.
Wsiadać, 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 szybko wsiadajcie.
Ej, chodź, dam ci życie, chodź. Masz.
Nie, nie ma sensu tutaj cisnąć tak, wiesz, przez ten.
Ej, tu gdzieś.
To takie bycie kamikadze już.
Chodźcie, da, od na tamtą leci.
Ej, pomocy, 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 pomocy.
Widzę, widzę, pomagam.
Ciś go, ciś go, ciś go, ciś go, chodź H P jak chcesz.
Dobra, daj.
Ej, bo tu idzie grubas, jakby co. Tutaj.
Dobra, załapałeś się. Gdzie gruba, co?
Bierzemy, bierzemy, dobra, widzę, plecy ci zrobił.
Dobra, umarł. Ej, snajper. Snajper, patrz.
Dobra, widzimy, widzimy, widzimy. Tam, oj, tam jest gościu dział na działku, nie?
No, ale to na działko to zdejmiemy szybko.
No to go obejdziemy, to nie ma problemu.
A to będzie szybko runda.
No tak coś czuję. Dobra, tam się ka...
Plecy, plecy, rób pomóż! Aj, aj, aj.
Kurde, on ma...
Dobra, zrobiłem kolesia.
No, a mi się to nie wychodzi właśnie.
Snajperka.
Jestem próbanik za tobą.
No.
Oj, to ja tego... Aj, dojechał mnie.
Weź ten samochód, weź ten samochód.
Jeden H P miał, no panowie. Jeden H P.
Nie, dobra, ja tam idę z buta. Ej, gdzie on jest? Dobra, widzę go.
Ej, dobra, yy, czy poczekalibyście na mnie, Maćku, widzę cię tam. Ty tam sobie ciśniesz nieźle.
Gdzie jesteś?
No tutaj jestem, niedaleko. Jestem w krzaczkach, powinieneś mnie widzieć po
Ja, tak, snajper, no.
No dobra, zaczekam na ciebie.
niku.
Ej, oni tutaj koło ściany stoją, jakby co.
Skurde. No to jest trochę głupie, że nie można przez krzaczki się przebić.
Czekaj.
No.
Ja pójdę od razu, bo tu jest tyle ludzi.
A jeden tam miał, na, pe na pewno tam gościu jeden miał, kurde, właściwie zero H P, tylko nie wiem, jeden miał góra. Dobra, uwaga, tam rzucam wam granaty na wszelki wypadek.
Tam widzę kolesia po prawej.
Panowie, co tu się dzieje w ogóle?
Snajpera.
Stoję tylko i dostaję po dupie, nie? Dobra, tam widzę, że zginął.
Normalnie jak B F trzy.
Zginął, zapodam sobie plasterek.
<laughs>
Chodź, uleczę cię, chodź.
A, już te plasterki mam, wiesz, bo wygrałem dzisiaj plasterki i...
Ej, ninja mnie atakuje, pomóżcie.
Dobra, ninja już prawie zdech, prawie zdech.
Ajajaj.
Dobra, ninja zdech.
Ja mam krótkie życie. Dobra, umarł.
Ninja zdech, ninja zdech.
Ale się daleko odrodziłem.
Dobra, umarł. Przejmujemy.
Pięknie.
Ale daleko się odrodziłem.
Łup.
Dawaj, Paweł, chodź, przejmujemy.
To się nazywa, kurde, współpraca, panowie. We czterech i puszujemy. We trzech.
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 Pięknie. Wesz wszedł następny, zgarniamy przejęcie.
Dobra, i przejmujemy. Jest.
Ej, samolot leci, uwaga, zleciał trzydziesty level tam do was.
Dobra, zauważyłem.
Dobra, bijemy go.
Podbiłem go.
Jeszcze samolocik chcę zdobyć, ale widziałem gdzie. Zauważyłem, że samolocik już nie przejmę.
Dobra, ten trzydziesty level zszedł.
Dobra, ten nie
Dobra.
No dobra, dawajcie do samochodu mojego.
żyje, wszyscy nie żyją.
Dobra, to podjedźcie.
Maciek.
Potrzebny sanitariusz.
Dobra, chodź, cofnij, cofnij, cofnij.
Chodź, Paweł, wsiadaj.
Ale mi ktoś wjechał w twarz.
O, przejechałem.
Nie, to
Maciek, wsiadaj, Maciek.
Szybko, dawaj, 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 dawaj.
statystyki niestety na tej mapie.
Zaczekamy na Pawła. Ciekawe, gdzie on jest.
A gdzie on jest?
Za, za wami kawałek.
Paweł, wsiadaj.
Się?
Dawaj.
Dostajemy.
Gdzie ty ciśniesz? To ty ciśniesz tutaj?
Dawaj, jedź, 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 jedź.
Wsiadaj.
Ciśnij, ciśnij.
Ej, czekaj, wysiadam, to jest typek, trzydziesty level.
Dobra, sorry.
Dobra, załatwiłem.
Ej, to poczekaj, bo ja nie w ten samochód wsiadłem chyba.
Czekajcie, bo tam jest samochód, widzę.
Wole, mi coś wybuchło przed ryjem.
Dobra, ja przejmuję.
Ej, snajper, uwaga, snajper.
Wiem, zauważyłem, bo dostałem kulkę.
No też, dobra, dawaj, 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 dawaj.
Tu cisną!
Nie.
Dobra, wiem. No właśnie, tam gdzie jechałeś.
No, granatu mi rzucili na twarz.
Chyba ty. Dobra, reload i teraz spróbujemy zrobić potyczkę. Co prawda wątpię, że mi się to uda jakkolwiek.
Ja mam staty.
Ej, gdzie jest kolejna flaga? A tu, tak blisko.
Nie wiem, ja tam gościa widzę. Dobra, z gościu nie żyje, zgubiłem go.
Jadę samochodem, samochodem tam.
Jestem koło ciebie, coś, Pawelec.
Gdzie, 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 gdzie? A, czy jesteś ty, dobra, no.
Tu jest typek, tu jest typek, uważaj. A dobra, to nasz, dobra, chodź tu. Tędy dawaj.
No, co ja go obejdę flanką, bo uwielbiam flankować ludzi.
Gdzie on jest? Ała.
Paweł, wsiadaj, Paweł.
No, no, czekaj, no nie zdążyłem! O, uważaj, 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 uważaj.
O, o, nie, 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 nie.
Dobra, jeden nie żyje.
A zabiłem, dobra.
Asysta mam.
Bo leciał.
No mam asystę.
Dobra, przejmujemy, przejmujemy.
Dobra, tylko jest na mnie.
Dawaj szybko. Snajper tam jest daleko.
Snajpera to nie jest problem, wiesz co, tylko nie stójcie przy krzaki, wiecie. Jak będziemy stali w jakimś sensownym miejscu,
Ja tak się cały czas ruszam, nie?
Ruszajcie się ciągle. Dobra, ja.
to nie ma szans.
Lecimy na kolejne, nie?
Dobra, wygraliśmy.
Dostałem jakiegoś boosta do biegania i sobie biegnę, jest pro.
Czuję to tak krzaka. Jest koleś trzydziesty level.
No widzę, idę, idę, idę.
Nie panowie, takich pojedynczych też trzeba jak najczęściej wybijać, bo... Ee, bo wiecie, co może się stać zaraz.
Zdjąłem.
Dobra, y, uwaga panowie, teraz jest najtrudniejsza baza chyba, bo czołgi i wszystko.
Ja idę za tobą.
No.
Ja się kampię w krzaczkach, wiesz?
Ale ja mam armatę, ja mam armatę, więc jest git.
A ja cisnę w krzaczkach. Uwaga! Kurde, oznaczać by było fajnie.
Bo idę z tobą.
Jestem za wami.
Cicho, ciśniem, ciśniem, ciśniem.
Chodź.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Chowaj się, chowaj się.
Czekaj, czołga tamtego.
Nie, nie wal, nie wal mi!
Teraz, teraz, dawaj go.
Mówię, nie ten. Dobra, grenadesy symbolizują, że już startujemy.
O fuck! Dobra, to ja z pierwszą.
Biorę tego czołga.
Nie.
Ja się schowałem.
Jeszcze.
<laughs> Ja się schowałem, gościu mnie nie widzi!
Nie.
Ja mam armatę.
Nie.
Gościu z czołgu, gościu z czołgu mnie zawiedział, czy nie?
Jeszcze jeden strzał i po nim. Strzelaj do niego. Aj. Dead.
A się odrodziłem, o Jezu.
Nie, no niestety nie, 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 to nie będzie mój dzień.
O lol, ja się odrodziłem.
To nie jest mój dzień, niestety.
O, Perłanik, jestem za tobą.
O, jestem za tobą, Maćku.
Ech, idzie, wę- wężyk idzie.
Z Andrzejkiem.
Patrz, jaką mam koszulkę fajną. Widzisz? Czekaj.
Czekamy na niego.
Ja musisz mi podać, Maćku, te kody do
Czekaj, mam koszulkę.
Na czapkę?
Medal of Honor, no.
Okej. To, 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 zaraz potem ci dam. Ej, nas jest, ich jest mniej, to będzie lepiej.
Dobra, dawaj. No.
Krzeczkami, krzeczkami dawać.
Ale już to przejmujemy, to spokojnie.
Czekajcie.
A ktoś przywalił, przywas, przy, przywalił tam, kurde, tym granatkiem.
Mossbergiem. Idzie, idzie, trzydziesty level.
Masz koleś. To.
Ole dostał ode mnie.
O, leciał.
Kurde.
Przeze mnie. Tu jest snajper na górze. Weź tam granaty rzuć mu.
Dobra, zabiję go. Ej, tu jest ninja, bo nic się przejął.
Weźcie mu tam granaty. Zaraz. No, no.
A, dostaję, dostaję.
Która jest?
Pomóżcie.
Która jest? Która jest? Dobra, no która jest?
<laughs>
To w pół do.
Ej, dobra, oni mają pięć punktów. cztery, trzy, dwa, jeden. Wygraliśmy.
Dobra, pięknie. Dobra, to podałbyś mi te kody? Albo to już później.
Dobra, jestem.
Nieważne, kurde, ktoś do mnie spamuje na Skype'ie, no. Mm, no co to będzie? I znowu inwazja?
A, inna będzie. Chyba.
Ciśnijcie, ciśnijcie, panowie, ciśnijcie. A jak się otwiera tą klapę taką tą z przodu?
Jaką klapę?
No tą taką z przodu jest.
Czekaj. Nie wiem właśnie, niektórzy umieją otwierać, ja nie umiem. Maćka się spytaj. Dobra, Paweł, czekaj na mnie, ja już płynę.
No dobra, ja zaraz muszę i tak z dwu na chwilę.
Snajper do mnie drzwi.
Rzuciłem tam im grenade'a.
Spoko.
Ktoś zdobył pierwsze uderzenie, rozumiem, że od naszych, tak?
Dobra, ja umarłem. Nie.
Wiesz, ja się w bunkrze schowam, wiesz, to jest chyba najsensowniejszy pomysł.
No.
Przejmujemy, widzę. Przyjemnie.
Ja ci zaraz podam ten kod, dobra?
No ty tam łupaj, jakbym byś mógł.
Dobra, spoko, spoko.
To nie był dobry pomysł. Czekaj sekundę, ja sobie muszę tutaj...
I patrz, Paweł otwiera bramę, patrz. On zamyka i otwiera.
Jak się otwiera właśnie? Jak się otwiera?
Dajesz myszkę w dół.
A co się robi? Co się robi?
A.
Nic.
Jak się tą bramę otwiera, tą taką... W tym, w tej łodzi. Straciliśmy.
Strzelaj.
Oj, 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 puszują.
Oj, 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 dedłem.
Aha, dobra, czyli wiem, gdzie jesteś, wiem gdzie...
Maciek, masz jeszcze kody na te czapki?
Wiem, skąd cię zdjęli, ale... Moja, moja wiedza jest y, piekielna, więc...
Ja wchodzę do niej. Jestem, jestem, przyjmuję.
Mm, kurde.
Dobra, ja już idę tam do góry. Dawaj, Paweł, ho, idziemy. A, wali do mnie snajper.
Pomóżcie, to jest...
Kurde, już snajperzy, no to...
Mam pięć H P.
To już się przyjemna gra skończyła, wiecie?
A.
Już jak są snajperzy, to już... Dobra, wszelki, na wszelki wypadek dostali.
No. Lol, co mnie zabił?
Czy snajper?
Snajper tam jest nie.
No, zauważyłem, stary, wiesz, naprawdę.
Dobra, zabiję go. Level up.
Bum, dostał. Ale...
Ja tą smerka im tam daję.
Kurde, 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 no.
Ciężko się gra.
No ze snajperami, no i dwudziesty drugi level, tak, ja mam szósty.
Idę.
Gdzie idziesz?
Dobra, przejmujemy.
No, tu do... No, przejmuję z tobą. Idzie.
Dobra, idziemy.
No to nasz, dobra. Uwaga panowie, za wami! Dobra, zginął. Sandman zginął.
Ej, tam koleś jest tam. Środku.
Dobra, ja jestem w czołgu, się milutko usadowiłem.
Okej.
Dobra, zabiję go.
Snajper.
W którym miejscu snajper, przepraszam?
E, przejmuję drugą flagę prawie. Widzisz, o, tu jest snajper, uważaj. O, czołg.
To nasz, to ja.
Tam jest granata.
Ło, bierz go.
Jest koleś.
Bum.
Fuck, dobra.
Łup.
O, jakiś kapitan tu wszedł na serwer i już po nas.
No.
Bo coś we mnie łupie z tego, tego. Do czołgu.
Ej, weź, podjedź, podjedź.
No troszeczkę się...
Ale prowanik, prowanik.
To ale się schowałem czołgiem moim pięknym.
No, po, dawaj, wchodź.
Jedź, jedź, jedź. Tędy nie przyjedziesz. Uuu.
Ogarnę.
Wysiadaj, wysiadaj.
What the fuck? To co? Ja sobie pojadę. Strzelają we mnie. Strzelaj do nich, Paweł, dawaj, jedziesz.
No tak, za tym się ustawiłem, to... No łupaj w nich, Zenek, łupaj. Ten czołg...
Ten kapitan jest dobry tutaj.
Mój czołg się nazywa Zenek od dzisiaj.
No spoko.
To jest ninja.
Fuck. Ej, ty masz tego live'a?
No jest, cały czas.
Aha. Ile jest osób?
Jedna osoba. Czekaj, napiszę coś, żeby nie było, że jestem kurde jakimś nubem ostatnim.
No.
Cześć. Czy coś? No nie wiem. Może ktoś odpisze, licząc na to, że ktoś odpisze mi na czacie dzisiaj, to... To ja sobie siadłem na działku, olać. Tam czołg do was się zbliża, wiesz?
Dobra, dzięki.
Dobra, ostrzeli, ostrzeliłem tam co się dało tylko. Więc ten boosta, o.
A, dostałem.
No. Tam wcisnę do niego, czy nie?
Tu zleciał typek gdzieś.
No, zauważyłem tego gościa, wiesz. Dobra. Jeszcze może czuć się zdjęty ten gościu. No ja niestety muszę teraz odpisać na Skype'ie, więc pewnie...
Dobra, lecimy dalej, szybko.
Dobra, poczekajcie, zaraz wracam.
Dobra, bierzemy. Samolot prze, ten przeleciał. Ej, straciliśmy flagę. Ej, flagę straciliśmy, dawaj.
Dobra. Kto jest? Okej.
Jesteście?
No, mnie wyrzuciło.
No, spoko. Co to jest za mapa?
Nie wiem, on mnie wyrzuciło.
Coś księży... na księżycu, tak?
O, to jest... Mi się... Nie lubię tego.
No dobra, ja też się rozłączam, gdzie wywaliło. Dobra, to co, to by było na tyle z dzisiejszego live'a.
No.
Zapraszamy na następne, na pewno będzie się live jutro. I co, i to chyba tyle, nie?
No.
No, to cześć wszystkim. Pożegnaj się może czy coś.
No.